Zapraszam na kolejny filmik! <laughs>
Konik polny. No dobra, dzisiaj jesteśmy w pierwszym odcinku z...
My wyspy.
W sensie mówi Gwiazda Planeta.
A nie.
No bo mówi, że ona coś mówi.
A, ale star to przecież są takie... E...
Takie, takie płoty wyrastające z ziemi.
No, widziałam takie coś...
No to mówi płoty, a planet to chyba taki worek na śmieci, a dla psów, który się wkłada do biurka.
<laughs> Ale fajny tytuł.
Albo też czasem w odkurzacz.
<laughs> Dobra, to spin, spin.
Spinda? No.
Eee, uh,
Co nam wydrobi? Ja chcę dwadzieścia...
Pokecoinów!
Ach. I co ja mam teraz robić? Co? O matka!
Który dzisiaj?
Czemu V I P to jest? Ale to my musimy otworzyć wszystkie do szesnastego, siostro.
Szesnasty dzisiaj.
Skarpety!
Boże, ale ładne skarpety. To otwieram jedenaście, siedem.
Ale czemu ty wszystko?
No ja tak chcę. Odbierz.
Czekaj, no to wszystko różowe bierzemy.
No jest różowe.
No ale taki ładny róż.
O Boże, siostra, nie! O, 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 o Boże, nie!
<laughs> To! Tak. O, tak, taki intensywny. A tutaj... <laughs> No, a to weźmiemy takie, takie.
Siostro, ale to nie jest odcinek z ubierania kapci.
No ale... <laughs> Ale ładne kapcie. Dobra, czwórkę może.
No Boże, aniołek.
<laughs> Ósemkę możemy, piętnastkę. Trójkę, dziesiątkę, szóstkę. Nawet nie patrzę, siostro, co dostałam, bo... A, zawiesiłaś. Boże, bandana.
O Boże, myszka Miki.
O matko, włosy wyrastające z szafki.
O Boże, chłopak mojego swetra.
<laughs> Czekaj, jeszcze mamy dziewiątkę do otworzenia. I chyba to tyle. Elf mówi, święty Mikołaj nie pozwala jeszcze tego otworzyć.
A, czekaj, a może mamy jeszcze... O, na pewno dwudziestkę piątkę.
No tak. Mm.
No dobra, to Kid the Buddy.
Sława i fortuna. To to. Czy chcesz obejrzeć? Nie! Czy tak?
Nie!
Dobra.
Nie, no siostra, tego po... O, to film! Uff. No i dobra, pies?
<laughs> To ty!
<laughs>
Brat mnie zjadł kabel. O.
Siostra, a gdzie się robi filmy?
Tu miasto filmu.
No to wejdź tam.
<laughs> Zaraz najpierw pozbieramy wszystkie prezenty od cioci.
Siostro, przecież to stałaś kiedyś.
No tak, ale niestety z tymi update'ami wszystkimi.
Boże, się podpieprzamy. <laughs> A nie, to pamiętam, ale to...
O nie! Nie zmieniłam kolorów!
O nie, siostra.
Ale dobra, ubierzmy się jakoś ładnie może.
No Boże, włóż sobie telefon do skarpety.
Zdejmij.
<laughs>
<laughs> Dobra, to zakładam.
O Boże, ale ładne. Okej. A i jeszcze to.
Nie, <laughs> dobra, ale, <laughs> ale musi być bardziej różowy.
I to. O Boże!
Nie mamy żadnych różowych spodni, to weźmy te w gwiazdki, chociaż nie, to bardziej pasuje. A.
Ta, sukienka.
No nie, weźmy to.
<laughs> Dobra. A ok, oksy, o, oksy.
O Boże. Wow.
<laughs> Okulary Jennifer Lopez, ale to lepsze.
Nie działa. A nie można mieć włosów na czapce jednocześnie. I tego.
No, <laughs> to nie jest czapka, to są włosy. To się liczy jako włosy.
Naprawdę?
Czyli to jest czapka wyrastająca z włosów, a nie włosy z czapki.
O Boże, dobra.
Ok. No źle klikłaś, <laughs> źle zapisało.
Ale trudno ja...
Siostra rujnuje życie.
O, miasto filmów.
Miasto flirtu. Czemu idziesz do miasta flirtu? Oglądamy flirty?
O Boże! Co jej dajesz? Ja dziesięć na dziesięć, chociaż nie, dwa na dziesięć, bo za mało różowego. Dobra, kończysz ten film, bo ma pięć lat.
No dobra. Co to? No Boże, nie chcę tego. No to widzimy się w kolejnym symulatorze całowania śmietnika.
Bajo! Bajoniki!
A i jeszcze tak na koniec rzucę wam filmik stworzenia konta, żeby było miło.
Tu, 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 tu.
Albo w sumie on będzie na początku.
Nie, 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 nie. Na końcu.
No dobra. O nie, trzasnęłaś mnie! It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday. To